Jo.
Jezu, chciała ugryźć.
Nie chcę z tobą. Tak naprawdę.
Nie.
Mieć wściekliznę. Już i tak ty masz.
Co to?
Troszeczkę się wypierdolałam, no nie rozwaliłam.
Monkey together strong.
Proszę Państwa, jak wiecie, jesteśmy w Ubudzie, nie jesteśmy w Canggu, nie jesteśmy nigdzie, gdzie są imprezy. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest medytacja i spokój i cisza. Proszę Państwa, jeżeli chcecie imprezę, to idźcie do jakiegoś mało ambitnego twórcy. Ja wam pokazuję, jak otworzyć swoją duszę. Dlatego idziemy dzisiaj na medytację z dźwiękami. Jedziemy!
To ja jestem imprezą.
Wejdziesz sobie i normalnie po lewej, jakbyś wpadł sobie do skuterka, tak to wygląda.
Przeczytałam o tej wielkiej pacyficznej plamie śmieci, wyspie śmieci. O ni chuja bym tak nie pojechała.
Dojechaliśmy, pole ryżowe tutaj. Dobrze, proszę Państwa, ja już jestem po ceremonii. Bardzo lubię takie rzeczy. No yes, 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 I'm talking to myself. Właśnie mieliśmy taką sesję medytacji. Nie nagrywałem tego, bo jednak takich rzeczy może wypada, może nie wypada, ale żeby poczuć się tu i teraz, to lepiej zostawić sobie taki spokój na głowie, że nie musisz się przejmować tym nagrywaniem.
Kozacki głos mam, dzięki.
Widziałem, że ja sobie to dogram po tym. Staliśmy, był z nas taki, można powiedzieć, coś wyciągane. Później każdy miał łóżeczko swoje, na którym się leżało w pozycji takiej spania. Polegało to wszystko tylko i wyłącznie na tym,
O! To jest moja ulubiona forma medytacji, kurwa. Forma leżenia do spania. Ja tak medytuję codziennie.
że słuchaliśmy muzyki. Tutaj są te misy, prawda? Misa, misa. No właśnie. I one wydają taki dźwięk specjalny, aczkolwiek dźwięk, nie tylko tutaj chodzi o dźwięk, ponieważ chodzi o te niesamowite wibracje, które naprawdę niesamowicie czuć.
Patec.
Ciało się wtedy relaksuje.
It's considered to be very relatable to every chakra, every energy center. And during the session, we work with the balls, with the people. We do non-contact vibroacoustical massage. We carry around the body.
Dzięki, Kubu.
Among the certain chakras, we take certain balls, and it's like the balancing object of the chakra.
Linda.
So you feel harmonized inside.
Kurwa, ja też się czuję harmonized, bo właśnie dostałam pieniądze. Maczugan, dzięki za pieniądze. Czujesz, że oczyściłeś swoją duszę i portfel.
Every ball has its note.
Ej, medytowałam.
This is Fa, for example, and it's working more with the heart chakra.
Oh, there is a 7 chakras, yes, and also like 7 notes, C, D, E, F, G, H.
Yes. Yes. Seven colors of the rainbow, it's all seven, seven.
Okay.
Siemaneczko, proszę Państwa, w dzisiejszym dniu będzie to
7 to ta liczba doskonała? Nie, co było liczbą doskonałą? Jaka była liczba doskonała? Czy coś takiego? Było coś takiego. 7 chyba? Też mi się wydaje, że 7, ale nie jestem pewna. 7 albo 60? A.
chyba najszczęśliwszy dzień całej wyprawy. Proszę Państwa, łzy znikają nam z powiek, ponieważ udajemy się do Królestwa Małp. Udajemy się do zamku, który jest pełen małp. Ubud Monkey Forest, okej, dobra. Narzekałem na turystykę, mam turystykę, okej, jest to turystyczne miejsce. Kocham małpy i muszę tam pójść, po prostu to było moje marzenie już od dawna. Zobaczymy, czy dokarmiają tam ludzie źli i czy źli ludzie głaszczą małpki. Po drodze zatrzymaliśmy się w takiej lokalnej knajpce. Tak ona
O, przypomniała mi się ta piosenka. Coś ty głupia, kurwo, tu nie wolno karmić zwierząt. Przecież jest tabliczka, wszyscy o niej wiedzą.
wygląda. Wyczekam trochę czasu, bo pójdzie ze mną taka Ola. Największa guzdrała, największy, nie wiem, sami zobaczycie, ale poznałem ją tutaj i bardzo chciała iść na małpy, obiecałem jej, że pójdziemy razem. Już tego żałuję, bo raz przez nią nie poszedłem na małpy, no ale może teraz się uda. Koktajl z Dragon Fruita, ogólnie jedno z moich ulubionych jedzeń. A tutaj mi się robią warzywka, proszę Państwa. Będziemy mieli świeżutkie, przepyszne, dobre warzywka robione. Tam też jest posypka z kokosa. Skosztujemy, zobaczymy, czy rzeczywiście takie dobre, jak mówią w internetach. Wygląda to trochę jak pad thai. Spoko, całkiem dobre, naprawdę dobre. Ciekawe, to jest zimne, ale chyba takie ma być, bo tutaj nie ma kurczaka, nie ma nic takiego, są tylko warzywka. Chyba będę tutaj stałym bywalcem za dwa soki i za to jedzonko, które widzieliście.
Nie podoba mi się.
Zapłaciłem 45 tysięcy, co jest tak naprawdę bardzo mało. Na małpy idzie z nami Ola. To jest Ola. Ola jest, przedstaw się raz jeszcze.
Jestem Ola.
Skąd jesteś? Czym się zajmujesz? Co robisz w życiu? Imprezujesz?
Imprezuję.
Codziennie.
Wypalem się w drzwi na bajku.
A jakie drzwi się wdupcyłaś? Samochód?
Nie, w te, wiesz, gdzie jest tam lawanderia, czy jak ona się nazywa, tam gdzie pierzą rzeczy. Te.
Pralnia.
No
Ale boba. Ej no, niby nie ma dekoltu, ale jest. W sensie wiecie, o co mi chodzi. Jakiego dziewczyna ta koloru miała torebkę? Białą. Tu jest na zdjęciu, kurwa. Nie ty, ty.
Ja zapomniałam, gdzie jest ten break.
Aha, zapomniałem, jak się hamuje.
<laughs> Oni zachcieli 2 miliony. Tam nic nie było. Naprawdę.
Ale jak się w pralnię? W drzwi od pralni? Okej.
Jezus.
Nie umie otworzyć tego, pan jej musiał pomagać. Bardzo chciała, żeby prowadzić. Też niewyobrażalnie cieszę się z tego, że jest koloru różowego. Dawaj, dawaj, dawaj!
Mam ciężko z tym breakiem.
Ale który coś nie działa, czy co jest?
Działa! Działa, tylko nie pamiętam, że on jest. Ja tylko umiem gazu dawać. Jestem dobrą kierowcą.
No właśnie średnim.
Czemu?
Moim zdaniem w ogóle powinnaś jeździć w kasku. W sensie serio.
Czemu?
No serio, w sensie jeździsz strasznie słabo.
Ale to...
Nie umiałaś w ogóle wykręcić.
Co?
Jeździsz szybko do przodu, wyprzedzasz...
Ale szybko jeszcze. No i dobrze ja. No w ogóle, jestem dobrym kierowcą, okej?
Nie. Dobra.
Musisz mi palec pocałować.
Nie. Ja się śmiałem z siebie, ja zostawiłem w skuterze telefon. Mobile, yes? Yes, in the motorbike. Yes. Okay. Thank you very much. From Poland. Yes. Thank you very much. Yes, thank you very much. Aha, to jest kogoś głowa?
Tak!
O Jezus.
Gościu sobie zrobił taki
Ja zobaczyłam to i nie myślałam, że to jest głowa.
tatuaż na głowie?
Tak, i byliśmy na jakiś punk, coś tam.
A on był świadomy wtedy?
<laughs> Nie wiem.
Od początku się wspinałem, byłem na nurkach, byłem na robieniu, gotowaniu, zwiedzałem, jeszcze byłem na dźwiękach, że się medytuje i oni ci dźwięki robią.
Maui!
Też chciałam.
No, a ty przez ten czas tylko imprezowałaś. Ej, chyba rzeczywiście każdą noc, nie? Jeden będzie dziecięcy dla ciebie.
Dla ciebie.
Okay. Can we get one adult and one child? Yes, yes. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, tak to właśnie ma wyglądać. Kobieta płaci. Bardzo dobrze. Czemu to miejsce, można by było powiedzieć, że jest fajne? To jest sanktuarium małpek. Od 10 do 15 tysięcy miesięcznie turystów przychodzi. Jest to miejsce dla takiej liczby małp, bo nie wiem dokładnie, ile tu jest, cały czas się zmienia. O, jakaś dziewczynka została zaatakowana. O, popatrz, one mają podpisane klaty. Widzisz?
Ja.
Tutaj. To są longtail makak. Oni je tutaj karmią ziemniakami i takimi rzeczami 3 razy
Dlaczego podpisują małpy?
dziennie. Kiedyś była jeszcze opcja, żeby tutaj im dawać banany, ale z racji tego, że małpy stały się otyłe i stały się za bardzo agresywne, bo oczekiwały jedzenia od turystów,
Ty też masz imię, ale nie mam kurwa wypisanego na klacie.
zostało to zakazane, już nie można dokarmiać bananami. Ciekawe?
Ciekawe, bardzo ciekawe.
Ale ona ma w piździe, co on gada.
Ma dupę czerwoną. Czemu?
No pewnie kupa była, nie?
Czerwona kupa?
Może tak, może hemoroidy miała małpka.
O patrz, biją się, biją się, biją się. Bawią się. Ale fajny jest ten. Patrz, ja mam małpę tutaj, ja kocham małpki.
Ukradła u mnie śniadanie.
Małpa?
Mhm.
Nie, dobrze.
Pani, proszę powrócić mi to.
Together? Separate.
Jaki jesteś w ogóle?
No oczywiście, że chcę mieć samemu zdjęcie z małpą.
O kurwa! Widzieliście, jakie on ma zębiska?
Że chcę mieć samemu zdjęcie z małpą.
O cię chuj, przecież bo to by mu, jakby on to w rękę tak mu się wrzynęła, to kurwa przebiłaby mu to. No rękę by mu ujebała.
Jezu, chciała ugryźć. A tutaj wy możecie widzieć samą dużą małpę w tym lasie.
It's okay?
Ugryzła cię?
No.
Ja mogę ASMR z tym robić?
Tak.
No zajebiste stara ASMR, kurwa.
Zrobisz ASMR? A mogę zrobić ASMR?
Możesz.
Dobra, zrobisz mi ASMR w domu.
Dobra.
Ale pięknie. Tutaj jest, proszę zobaczyć, jak jest pięknie. Jestem prawdziwym blogerem.
No musisz poopowiadać teraz co u ciebie, jak tam tydzień minął, o tym, jak się rozwaliłaś.
<laughs> Nie, nie chcę mówić, jak rozwaliłam. Chcę mówić tylko, jak ja jestem dobrym kierowcą. Poproszę nie słuchać, nie rozwaliłam się. Troszeczkę się wypierdoliłam, no nie rozwaliłam. She's coming.
Смотри. Смотри, kamera.
Yes, monkey selfie.
Nie chcę z tobą. Tak naprawdę. Możesz ucieknąć.
Tak.
Ah, ya. Eh, ni lah, suggest, suggest, suggest.
Nie, ja się boję. <laughs> Ona za nos się wytrzyma. Nie, ja się boję.
Nie, nie. Idź, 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 idź.
Już nic nie chcę, tylko żeby ona uciekła ze mnie.
Kurde, cały czas się cykam po tym kurwa ugryzieniu. Nie ma do krwi, ale jednak styl, jak mnie małpiszon ugryzł, to zadowolona ze zdjęcia?
Bardzo.
Fajnie wyszły, nie?
Ale mam piękne zdjęcie. Zaraz jak na Instagrama, ale to będę mieć tych fire.
No, nie tylko zdjęcia.
Ile?
Dużo. Tak, ugryzła ją, no.
Może idziemy do domu?
Nie.
Chcę mieć wściekliznę. Już i tak ty masz.
Thank you so much. Oje. Oje. Oła! Nie, nie, ja nie pójdę. Ja z cyckami wywalonymi poszła.
Gdyby to była większa małpa, to już byś miała to rozwalone, nie?
No.
Ale szukają, to jest niesamowite, jak one szukają żarcia, jedzonka. To miejsce to jest raj. Popatrz, ale popatrz, tutaj masz małą małpę pod małpą, widzisz? To jest ta z tą butelką, co ukradła i zadowolona, niesie zdobycz. Pewnie będzie się alkoholizować tym w ogóle. Ziomale z browarami. I coś jedzą.
Fajnie.
No, they're doing the same as you, you know?
They're doing, yeah,
You should make cheers with them, you know?
Yeah, I should, but I don't want to get Yo, he will wax me, that's the thing.
Mask up.
Yes.
Like, actually, no, we got 50. Yeah, we could take them. We could 50 people can take them.
Yes, we'll take those monkeys, yes.
Planet of the Apes. If they all showed up at once.
I was like, if we all had to fight them, we could all win. But we got to do it together.
Together, yes.
We have to do it together.
Monkey together strong.
Exactly. That's right. That's right.
Jak ja lubię, jak są Jankesi na wakacjach, browary, chillerka, pojechali sobie, klapeczki, pićko i tak się żyje, nie?
No i fajnie, nie wiem, co w tym złego.
Dobra, gdzie my jesteśmy? Tutaj.
Mi się wydaje. No, Czemu?
Tutaj. Bo jest zaznaczone, bo żółte to jest. Taki znaczek, o, widzisz?
A.
Ale bym wziął taką małpę i tak wytarmosił, tak.
A jakby ona cię tak wytarmosiła?
Skończyliśmy już małpy, było bardzo fajnie, bardzo zabawnie. Takie miejsce, no wiecie, że jedno z moich ulubionych. I didn't know.
I tell you, you're welcome.
Ah, that is Okay.
Just a few blocks away.
That's really cool that we met.
Yeah.
Okay. W ogóle możesz sobie ściągnąć już kask, tak mi się wydaje, nie? Wygodnie?
Nie, niech nie ściąga.
Ogólnie kumacie, że spotkałem panią, która była na wspinaczce? Niesamowite to jest. 2, 3 godziny drogi stąd. Kumasz?
Mam.
2 godziny drogi stąd.
A jak to się otwiera?
A, to dlatego nie ściągnęłaś, bo nie wiem, jak się ściąga.
Siemano kolano, teraz to jest mój vlog. Teraz na tym kanale ja jestem, okej? Będziemy robić ASMR i fajnie się bawić.
Ale se usta zrobiła.
Jak zrobić tą zabawkę z Kinder Niespodzianki?
Nie mogę się na razie <laughs> rozebrać.
Trudne, co?
To nie jest dla dzieci.
No.
On tak tylko zdejmuje, że nic nie potrafię. Potrafię w ogóle.
Zrobiłam to. I w ogóle jestem dobrym kierowcą też.
Gdzie on ją znalazł? Chyba w hotelu.
Mieliśmy jechać na żarcie po lesie małp i oczywiście cały czas chciała wyprzedzać i pojechała naprzód. Ona się nie skapnie, że mnie nie ma za nią, bo ona się nie patrzy w lusterka w ogóle, także niesamowite, naprawdę, proszę Państwa, niesamowite.
I zgubił babę. No kurwa.
A idziemy sobie teraz na dobre żarcie, kurde. Jakieś, proszę Państwa, żeberka, jakieś mięsko, co? Co wy na to? Dobra, przyszła. Ej, gdzie ty zaparkowałaś?
Myślałam, że jesteś w innym.
Czemu wyprzedzałaś? Ale uczta będzie. Very good, thank you very much. It was tasty. A tobie? Smakowało?
Bardzo.
Ale czemu nic nie jadłaś?
No bo nie było sałatki.
Już nie było sałatki, no tak, ale dobre były żeberka. Tak, dobrze. Tak trzeba żyć, proszę Państwa. Dobrze, proszę Państwa, zawijamy manżur. Bye bye, thank you very much. Siemanko, proszę Państwa, witam w kolejnym dniu. Chodźcie za mną. Idziemy w tym momencie na taki placyk widokowy.
Dzień dobry, jestem Ola.
Sugar mami.
Idziemy sobie tutaj, ty już byłaś tutaj, także możesz poopowiadać jakieś ciekawe rzeczy, tak? Bo masz dużą wiedzę na temat Ubudu, Bali i ogólnie wszystkiego, prawda?
Prawda.
Ta, co poruchał to jego, to prawda.
No.
Trochę wygląda jak na wiosce.
A miała być sytuacja taka, że miał być piękny widok, miał być zajebiście, a zaczął padać deszcz, jest średnio najeża, prawda?
Nie podoba mi się ta idea.
Dobrze. Aczkolwiek zobaczymy, może coś
Ale maruda jest, kurwa.
dalej będzie. Liczę, że będzie jakieś schronienie, a jak nie, to po prostu będziemy mokrzy, proszę Państwa. A masz coś przeciwdeszczowego?
Nie.
Nic.
Nie.
Okej. So this is the Drone Brotherhood. We will try to fly together. Problem polega na tym, że tutaj są tak duże krzaki, że nie widać tego widoku, który powinien być.
O, taki widok. Ładny widok.
Gryzą strasznie robale i zaraz będziemy zdupcać. It was a nice session. Yes. Gryzą? No i niedobrze.
You are legend, bro.
No gościu po prostu mi wszedł do fury, nie?